Witajcie moi drodzy, z tej strony KrzakuGra i dzisiaj troszeczkę inny odcinek. Będzie odpowiedź na pytanie jednego z widza Kułaski. Pozdrawiamy. Pytanie macie wyświetlone, a ogólnie brzmi ono tak. Na które łowiska warto wykupić licencję zaawansowaną bez limitu? Tak więc zastanawiałem się trochę nad tym pytaniem. Jedno jest pewne, jeżeli chcemy wykupić licencję zaawansowaną, to nas to będzie troszeczkę kosztowało. Zobaczcie, na pierwszą lokację, gdzie możemy wykupić od samego początku, na dożywotnią licencję zaawansowaną, jest to samotna gwiazda w Teksasie i ją warto kupić. Kosztuje niedużo, tylko siedem bitcoinów, a w razie co pamiętajmy, że tutaj są basy plamiste, które możemy sobie łowić, jeżeli nam troszkę zabraknie, czy stu, dwustu dolarów, czy tysiąca, czy nawet dziesięciu tysięcy zabraknie nam, ponieważ wydaliśmy na jakieś wielkie zakupy i zapomnieliśmy, że kosztowna jest podróż na daną lokację, więc wchodzimy sobie tutaj, podróż mamy za darmo do Teksasu i nie musimy marnować dwustu dolarów, chociaż dwieście dolarów to nie jest dużo na jeden dzień, to jest tak naprawdę półtorej basa, dwa basy i mamy już tą licencję jedną zapłaconą. Tak więc można, ale nie trzeba wykupić sobie tutaj dożywotnią licencję. Ja pamiętam, na starym koncie wykupiłem, zmarnowałem bitcoiny, a później się zorientowałem, że jeden dzień to jest przecież tylko dwieście dolarów i to jest, są tylko dwa basy plamiste wyłowione i już nam się zwraca, a kolejne basy to będzie tylko i wyłącznie wtedy nasz zarobek. Tak więc ta lokacja, można wziąć pod uwagę tą lokację jak najbardziej. Kolejne, jakie mamy, to rzeka Mudwater od poziomu czwartego. Tutaj rybki mamy, wiadomo, basiki, bas wielkogębowy. Aha, jeszcze wrócę na chwilkę do tego naszego basa plamistego. Za basa plamistego w przeliczeniu na kilogram ryby dostajemy sto osiemdziesiąt dolców, czyli bardzo dużo. Za szczupaka jest sto siedemdziesiąt jeden dolców, czyli mniej. Szczupaki o wiele mniejsze są tutaj. Basa na pewno jest szybciej złowić i jest droższy, jest bardziej opłacalny. Następnie mamy rzekę Mudwater od czwartego poziomu. Tutaj jedyną chyba opcją, która by się opłacała, jest bas wielkogębowy, ale z tego co pamiętam, to on wychodzi sto pięćdziesiąt a sto sześćdziesiąt dolarów za sto, e, za tysiąc gram, czyli za kilogram. E, inne rybki niestety tutaj nie wychodzą. E, no ewentualnie szczupaczki tak samo sto siedemdziesiąt jeden dolców za sto gram, e, z tym, że one są też tutaj nie za duże, e, bo do siedmiuset gram tylko dochodzą.
Nie pamiętam jak sumik kanałowy, ale nie wydaje mi się, żeby to była jakaś większa cena. Bas plamisty na samotnej gwieździe na pewno zwycięża. No gdybyśmy chcieli, ja bym tutaj licencji nie będę wykupywał sobie na pewno żadnej, chociaż no cena też jest całkiem w porządku, bo trzydzieści bitcoinów, no ale z drugiej strony czterysta dolarów za jeden dzień. Prawda jest taka, że nie będziemy tutaj często, tak więc to jest trzy ryby i mamy <clears throat> licencję na jeden dzień zwróconą. Skalne jezioro, no tutaj rybki są fajne, też jakiś tam pieniądz z nich jest, łosoś Clarka, pstrąg tęczowy i złoty pstrąg z Colorado, lecz niestety te rybki tutaj też nie są za duże. A poza tym licencja zaawansowana tutaj kosztuje pięćdziesiąt bitcoinów. I tak mógłbym wiele jezior opowiadać jedno po drugim, ale może się skupię, gdzie może warto byłoby. Na samotnej gwieździe można. Jezioro Emerald i sandacze nocą. <clears throat> One wtedy wychodzą również, z tego co pamiętam, o sto osiemdziesiąt dolców, ale żeby nie być gołosłownym, to sobie zaraz to sprawdzimy. Tu przed chwilą złowiłem, coś słabo tutaj się to robi. Dobra, przechodzimy sobie do... O, medalowy sumik, tylko tutaj też... A, ceny, nie sprawdzimy tego, cholera. Myślałem, że będzie cena, ale ceny nie ma, więc będę gołosłowny. Jezioro Emerald. Wydaje mi się, że tu jest sto osiemdziesiąt dolców za sandacza amerykańskiego, więc na nocki jak najbardziej warto. Ta nocka jest fajna, pamiętam, jeżeli miałem, kiedy miałem siatkę trzydzieści kilogramów, zapełniałem to przez te trzy godziny bez problemu <clears throat> i wychodziłem z zyskiem. Lecz niestety tutaj licencja... Aha, dobra. Licencja dożywotnia kosztuje osiemdziesiąt bitcoinów. To w zależności właśnie, czy dla użytkowników, którzy nie mają premium, wykupienie tutaj licencji jest, no, graniczy z cudem, ponieważ zobaczcie, ja mam trzydziesty dziewiąty level, mam osiemdziesiąt trzy bitcoiny i na dzień dzisiaj nie pokusiłbym się o kupno dzisiaj, już teraz, tutaj tej dożywotniej, ponieważ no, to by była dla mnie strata bitcoinów. Wolę je zostawić na przynęty. Zobaczcie na przykład tutaj, jeżeli mamy przynęty, woblery twarde, zobaczcie, po dziesięć, od dziesiątego levela już po dziesięć bitcoinów, dwadzieścia osiem bitcoinów, trzydzieści bitcoinów. A z tymi przynętami naprawdę fajne ryby możemy łowić i zarabiać, na przykład nad jeziorkiem Saint Croix. Tutaj licencja kosztuje zaawansowana już sześćset dożywotnia, sześćset bitcoinów, czyli tu ewidentnie już musicie kupić sobie ze sklepu premium bitcoiny. I tutaj W tej chwili jestem na takim poziomie, trzydziestym dziewiątym, gdzie tutaj już kilka dni spędziłem w Michigan i to polecam jak najbardziej. Dożywotnia jest jak najbardziej fajna. Jeżeli macie, to możecie, ponieważ są tutaj szczupaki unikatowe nawet do osiemnastu kilogramów, do dwudziestu kilogramów może. Ja złowiłem osiemnaście i pół kilograma największego szczupaka i z niego już się zarabia dwa tysiące dolców. Ja w tej chwili, jadąc na jeden dzień tylko, zarabiam z siatki stu pięćdziesięciokilogramowej, zarabiam dwadzieścia pięć tysięcy dolarów. Więc tutaj jak najbardziej w Michigan można. Jeżeli macie fundusze na te bitcoiny i macie te bitcoiny, to jak najbardziej można sobie tutaj dożywotnią licencję kupić. Tak samo również można na tym Emerald, ponieważ to też jest zarobek w pewnym stopniu. Jezioro Biały Łoś. Tutaj szczupaki są o wiele mniejsze. Są palie, z których pieniądza nie ma, sto dolców za kilogram oraz inne ryby. No tutaj kosztuje dwieście pięćdziesiąt, więc tu odradzam. Nie byłem nad potokiem Kaniu. Kaniku? Kaniku? Czy jakoś tak. Nie znam cen tych rybek, ale wiemy, tutaj możemy zauważyć, że rybki są naprawdę fajne, różne. Jakaś czawycza, gorbusza, keta, kiżucz, malma, nerka, selvelinus, no i szczupak. Szczupak tu wychodzi tak samo prawdopodobnie wagowo, znaczy na pewno tak samo wagowo wychodzi jak w Saint Croix w Michigan, więc przypuszczam, że też tutaj zarobek jest. Jest to od poziomu trzydziestego ósmego. Licencja kosztuje tutaj... Uuu, co ja zrobiłem? Dlaczego tak mi dziwnie wyskoczyło? Dziwne, wleciało nam w sklep. Dobra. To jest Alaska, więc wejdźmy sobie jak najbardziej i szukamy Alaski. Alaska zaawansowana, tysiąc bitcoinów. To naprawdę powiem Wam, jeżeli macie już tysiąc bitcoinów, to jesteście kozakami. To macie sprzęt najlepszy kupiony od samego początku, tak więc no jak uważacie? Nie jestem w stanie nic więcej powiedzieć, ponieważ na Alasce jeszcze nie byłem. Poczekam chwilę, muszę się troszkę pieniążków zarobić, żeby tutaj jeszcze kupić jakąś łódeczkę sobie czy coś. Następnie mamy Falcon. No są tutaj rybki, na które też zarabiałem swego czasu po Emerald. To była kolejna miejscówka, gdzie zarabiałem. Tu kosztuje sto pięćdziesiąt bitcoinów dożywotnia licencja zaawansowana.
Rybki są tutaj fajne, łosoś Clarka, co prawda tylko do półtorej kilograma, ale mamy pstrągi oregańskie kilo osiemset, mamy pstrągi tęczowe do dwóch kilogramów oraz mamy trocie, które wychodzą do pięciu kilogramów, czyli tutaj jeżeli mamy, to również można, chociaż no mówię, to jest od czternastego levelu, Emerald jest od ósmego, ja pamiętam na Emerald dość długo siedziałem, na jezioro Falcon też zarobek miałem, to odsyłam Was do odcinka, jest, jest pełen odcinek o tym, jak byłem, ile tam udało się zarobić kasy, przez jaki okres czasu rzeczywistego. Jezioro Quenchin, czy, czy jakoś tak. Co tu są za rybki? Morony, basy, bas plamisty. Do półtorej kilograma, bas plamisty, no sto osiemdziesiąt dolców, więc zarobek fajny. Jeżeli on tam się fajnie łowi, to, to jest spoko, chociaż no to jest poziom dwudziesty szósty, więc y, szału tutaj nie będzie. Fajnie, jakby osiągały właśnie faktycznie te cztery kilogramy, no to wtedy był tu zarobek siedemset osiemset dolców, więc byłoby całkiem fajnie. No ale niestety y, mamy tutaj średnio do półtorej kilograma okaz, bas wielkogębowy troszeczkę cena mniejsza, Buffalo niestety ceny nie ma, kulbak tak samo, miękławka, niszczuka, tu akurat krokodyla, ja pamiętam z Neherin, to też nie ma wielkiego zarobku, sumik błękitny również to samo, fajnie, bo do siedemdziesięciu kilogramów, więc ryba świetna, jest na pewno fajna zabawa, kanałowy do dziewięciu kilogramów, tak więc szczupaki czarne do dwóch kilogramów, więc tutaj w ogóle słabiutko. Neherin, Everglast również odpadają, mówię, bardzo szybko Emerald od ósmego i tutaj zarabiamy do pewnego momentu. Następnie możemy przejść właśnie na Falcon i kolejne pieniążki zarabiać. Tam rybka faktycznie w taki dzień, zobaczcie tutaj dzień drugi, dzień trzeci, mamy piękne, piękne, długie godziny do połowów tych rybek, więc Falcon też bym ewentualnie dołączył do tego, że można tutaj sobie tą licencję pełną wykupić. No i jesteśmy jeszcze w Europie, leśna vila, od poziomu trzeciego, no tutaj mamy karpiki do jednego kilograma, mamy liny. Tutaj myślę, że jesteśmy przejściowo tylko przez chwilę. Ja zaczynając teraz grać na PlayStation cztery, nie wiem, czy nie ominę tego. Przyjdę tu tylko dla kilku odcinków, żeby Wam pokazać, gdzie jakie rybki są, ale szczerze to i ewentualnie kilka misji zrobić i zadań, osiągnięć, żeby dostać bitcoiny, ale tutaj bym się na tym nie skupiał, chociaż na pewno to drogo nie wychodzi. piętnaście bitcoinów, ale odradzam. Rzeka Tyber nie byłem, Od dwudziestego poziomu mamy jakiegoś bolenia pospolitego, brzanę pospolitą, piękny karaś pospolity. Karpiki są troszkę większe, od dwóch do czternastu kilogramów średnio, więc też na pewno fajna zabawa jest tutaj z tym karpiem. No, musiałbym się wybrać w sumie na tego karpia, zobaczyć, jak tutaj się z nimi łowi. Chociaż pamiętam, że na karpiu jest tak naprawdę bardziej opłacalny exp niż dolary, więc może tutaj warto mi się wybrać będzie. No klenie, lipień, okonie, płocie, no pstrągi jakieś, no tutaj szału nie będzie. Ciekaw jestem tego suma pospolitego oraz węgorza europejskiego, czy to będzie jakiś z tego zarobek, czy nie. Tutaj sumik średnio od dziesięciu do dwudziestu kilogramów, węgorz będzie o wiele mniejszy, bo do trzech kilogramów, w maksie do pięciu, jeżeli trafimy tu na wyjątkowy unikat. Oj, muszę się tu wybrać, naprawdę. Na sumika, na węgorza. No dobrze, że ten odcinek tutaj robię. Kolejny to jest kanał Gandawa Ternozen. Tutaj mamy szczupaczki. Szczupaki, które wychodzą tak samo jak na Saint Croix, czyli tutaj sto siedemdziesiąt jeden dolców za kilogram ryby. Reszty rybek niestety tutaj nie znam. Jest też węgorz, jest tępogłów, stornia, sandacz pospolity. Też może jakiś pieniądz fajny z niego jest. Leszczyk, fajna rybka, ale niestety pamiętam, jak z wujkiem kiedyś bardzo często łowiliśmy właśnie leszcze. Pamiętam mojego pierwszego leszcza, to byłem w szoku, jak ta ryba wygląda, jaka jest wysoka. Lecz nie, nie jestem w stanie wam powiedzieć, jak tutaj z zarobkiem. Obstawiam, że raczej słabo. No i później mamy tu następne, na tą chwilę zablokowane, ich opisywać nie będę, ponieważ też nie mam zielonego pojęcia, co tam się dzieje. Amury, hybryda karpia, no proszę. Czyli karp z karasiem się pyknęli i wyszedł nam tutaj hybryda F jeden karp, Formuła jeden. No tu będziemy mieli do czternastu karpika kilogramów, lustrzany do czternastu <clears throat> i karp nagi również do czternastu, leszczyk, lin. Lin, jaka wielkość do trzech kilogramów. No na linie pamiętam był dość dobry exp na leśnej willi, więc ewentualnie takie coś. Szczupak do ośmiu również. O, złoty lin, jaki piękny, unikatowy, to może być fajna rybka. Tak więc, o, tu mamy jeszcze w Rosji jakieś jeziorko, jakąś rzekę. Liny, karpie.
W sumie takie no podstawowe ryby bez szału raczej. Kleń, ciosa, boleń, bieluga, bieługa, przepraszam, bersz, babka śniadogłowa, babka rzeczna. E, tak, tak więc podsumowując, wydaje mi się, że jedyne lokacje, w którym ja bym się pokusił, jeżeli od samego początku miałbym baitcoiny, to byłaby Samotna Gwiazda, Jezioro Emerald, Jezioro Falcon, niekoniecznie, ale można. No i na pewno jezioro Saint Croix, gdzie można spotkać właśnie te e, szczupaczki pospolite. Tutaj jest kasa. E, troć też jest pieniążek, no ale to jest rybka do pięciu kilo tylko. Tak więc siatkę sto pięćdziesiąt kilo tak szybko nie zapełnimy. Szczupaki muskie i muskie gołe, z nich niestety pieniądza nie ma. Są to duże ryby do dwudziestu kilogramów, nawet do trzydziestu, ale niestety pieniążka nie ma. Sumik błękitny, kawał ryby, widziałem trzydziestokilkukilogramowe, jak chłopaki wyławiali, tak więc, ale pieniądza nie ma, expa raczej też nie, ale siatkę bardzo szybko zapełnimy taką rybką. To też jest inna zabawa, to jest już duży gabaryt ryby. Sandacze sto osiemdziesiąt dolarów za kilogram po, po raz kolejny, ale niestety tutaj też zrobiłem raz błąd, poszedłem sobie na nockę, zacząłem je łowić, po chwili się okazało, że czas już się skończył, a ja mam tylko trzydzieści kilo ryby, czyli nocka poszła do tyłu tak naprawdę. Pstrąg źródlany bez, bez kasy, tego tygrysowego maskinonga niestety nie wiem, jeszcze go nie mam. Łosoś szlachetny sto dolców za kilogram, jesiotr ewentualnie duża rybka też, nie wiem jak tam wychodzi cenowo, ale tu tak, jezioro Saint Croix na pewno polecam. A dalej niestety więcej nie pomogę. Mam nadzieję, że dałem tutaj jakąś wyczerpującą odpowiedź. No ale jedno jest pewne, jeżeli stać cię, ciebie graczu na, na wydanie tutaj tylu baitcoinów, no to zazdroszczę, bo na pewno rozgrywka jest o wiele łatwiejsza, kiedy ma się te baitcoiny, można kupować sobie te wszystkie wędki. Tak więc ja się z wami witam, dziękuję bardzo serdecznie i do następnego. Hejo!